Czwarta R P Lecha Kaczyńskiego. A może to był Jarek? No mniejsza. W każdym razie Kaczyński rozjebał Polskę i cofnął ją do czasów średniowiecza. Podczas długich lat swego panowania Kaczyński pokonał wszystkich wrogów królestwa, oprócz jednego.
Bła. Bić, żeby zabić.
Polska Armia Ludowa!
Za Mahometa.
Fire!
R, R. Gin chamie. Zajebisty mam tasak. Haha, jestem pudziak.
Wojna z masonami i Żydami wspieranymi przez Arabów była niezwykle kosztowna, a cenę za nią miała ponieść niewielka grupa skazańców zesłana do kopalni w Wieliczce. Po co? Chuj wie. Kaczyński, żeby jeszcze bardziej udupić tych ateistów i terrorystów, których tam wrzucał, wysłał swoich najlepszych magów, w tym Davida Copperfielda, żeby otoczyli dolinę magicznym kondonem. A ja byłem jednym z nich. Jednak ten chuj Harry Potter coś spierdolił. I zostaliśmy uwięzieni pod naszym własnym parasolem. Gandalf to go tam na miejscu zajebać chciał, ale menda gdzieś spierdoliła na latającym odkurzaczu. Więźniowie, którzy naoglądali się Prison Break, wykorzystali moment, jak strażnicy grupowo trzepali konia i zajebali ich. Cała kolonia razem z Wieliczką była w rękach skazańców. Kaczyński nie miał wyboru. Musiał negocjować ze skazańcami. W końcu się dogadali i król zrzucał im dziwki, Pegazusy i inne niezbędne rzeczy, a oni dostarczali mu sól z Wieliczki. Chuj wie po co. Aż w końcu chcieli tu wjebać kolejnego ateistę, a to on miał wszystko rozpierdolić. Gothic, prawdziwa historia.
Że też W jedenaście musi mnie odprowadzać. Wolałbym kryminalnych. A to co kurwa? Sędzia Anna Maria Wesołowska. Ale ten kolo ma pedalski żółty beret.
Morda klapku! W imieniu, he, he, uczciwie, lol nam panującego Kaczyńskiego za kradzież buraków i cebuli, a także za paradowanie z fajfusem na wierzchu skazuje tego skurwielana.
Stój, pedale. Mam dla ciebie propozycję. Arcymak musi dostać to świąteczne wydanie pani domu.
A takiego, chuja ci pomogę.
Będziesz mógł wziąć dodatek, płytę Krzysztofa Krawczyka, bo Arcymak i tak go nie lubi.
No chyba, że tak. Jeszcze coś chcę taki żółty, chujowy kapelusz jak ten pedał.
Jak śmiesz!
Nie!
Wiebujcie go!
Kurwa. Ja chcę żółty, chujowy kapelusz. Jaka mokra ta woda i w ogóle. Co jest kurwa?
Zajebmy go fiutem w czoło i zgwałcimy.
Dobra, zdejmuj mu spodnie.
Ja pierwszy, ja pierwszy.
Wypedały, chować wacki, a teraz spierdalać. No już. Wstawaj.
Co się stało? Co się stało się?
Jestem Diego Gonzalez.
A ja?
Mam to w dupie, kim jesteś. Pewnie zresztą i tak twoja matka dała ci jakieś chujowe imię. Dla mnie jesteś Bury Zenek i tak będę cię nazywać. Jakieś pytania, Bury Zenku?
Tak. Jak stąd kurwa spierdolić?
Stąd nie ma ucieczki. Każdy, kto będzie chciał wyjść z tego magicznego kondona, skończy jako zabawka nekrofili.
Kiepska perspektywa.
No cóż, wielu próbowało i sporo zabawy mieli nekrofile. A może to byli nekromanci? A jebać to. Jesteśmy udupieni i się z tym pogódź.
Jeśli jest jakieś wyjście, to je kurwa znajdę, a jak nie, to będę zapierdalał z filiżanką robiąc podkop.
Aż tak ci się tu nie podoba? Mamy Pegasusy D V D. Nawet mandarynę nam tu ostatnio wrzucili, więc mamy koncerty. I nic nie przebije wieczorów przy ognisku z winem Komandos za trzy zeta. A ta maślanka z Biedronki, co tu można kupić, też jest zajebista. Cóż, żyjemy jak królowie.
Raczej jak menele i fiuty.
Co za różnica, my królujemy na sedesie, jak król na tronie.
Ale z was popierdolę.
Mogło być gorzej. Mogłeś trafić do filmu Tibia Prawdziwa Historia, a wtedy byś leżał martwy jako kwadratowy ludzik do dupy animowany.